Pokój i dobro, kochani, w dzisiejszej Ewangelii Jezus nawołuje nas do nawrócenia i byśmy uważnie patrzyli na Jego miłość i Go naśladowali. Pokazuje, że to nie cuda i znaki są w pierwszej kolejności, które mają zbliżyć człowieka do Boga, ale relacja miłości. Każdy chrześcijanin jest zaproszony do codziennego nawracania się. Mieszkańcy Niniwy, którzy usłyszeli słowa Boga, również mierzyli się z trudami nawrócenia, ale udało im się zmienić swoje myślenie i postępowanie. Jak ty reagujesz, gdy podążanie za Jezusem wymaga od ciebie jakiegoś wysiłku, zaangażowania czy, czy, czy trudu? Czy szukasz jakiegoś oczywistego znaku? Czy też potrafisz powiedzieć: Jezu, ufam Tobie? Jezu, ufam Tobie. Ludzie żyjący w czasach Jezusa żądali od Niego znaku. W takim naszym życiu. My domagamy się od Niego takiego znaku. A tak naprawdę, cóż może więcej On nam dać, niż to, co już nam dał? Wydał siebie, samego siebie w ręce ludzi i przyjął śmierć dla naszego zbawienia. I nie tylko wtedy, ale każdego dnia. Dziś. W naszej szarej codzienności często stajemy się ślepi i żądamy takiego znaku, czy dowodu na jego istnienie miłości. A tak naprawdę nie możemy otrzymać więcej w życiu niż miłości Boga. Dobrego czasu na resztę dni Wielkiego Postu.